Zakładaliśmy, że to nie będzie łatwy mecz, bo Wda ma dość dobre notowania. I tak naprawdę nie postawiła zbyt wysoko poprzeczki, a mimo to przegrana.
Cóż tu powiedzieć, no, przez 5 minut Wda miała może małą przewagę, potrafiła zdobyć gola, oddała jeden strzał w trakcie całego spotkania. Praktycznie nie schodziliśmy z połowy przeciwnika. W pierwszej połowie sytuacji było 3-4 stuprocentowe, nie trafiliśmy w bramkę, w drugiej połowie zaczęliśmy trafiać, ale niestety bramkarz był dobrze dysponowany i nie udało się po raz kolejny zdobyć choćby punktu. Mówię, dzisiaj w tym meczu wszyscy co byli, no to mogli zauważyć, że do nas jako zawodników, no to chyba pretensje tylko o skuteczność powinno się mieć, bo o brak zaangażowania to nikt nie powinien nas tutaj oskarżać, bo każdy z tych zawodników zostawił dzisiaj tutaj serducho i siły wszystkie, które miał. Czasami się tak zdarza, że no nic nie chce wpaść, bramka jest jak zaczarowana i dzisiaj był akurat taki dzień.
No dokładnie. Tydzień temu leżało właściwie wszystko. Począwszy od defensywy, przez atak i tak dalej. Dzisiaj naprawdę wyglądało to dobrze, więc w czym rzecz?
No, tych dwóch meczów to nawet nie ma porównywać, bo w Wągrowcu co odstawiliśmy kryminał, no to jest faktycznie tylko posypać głowę popiołem i faktycznie no dzisiaj zagraliśmy no 100% jak lepsze spotkanie, ale co z tego, jeżeli w tamtym spotkaniu nie zdobyliśmy punktu i dzisiaj też nie zdobyliśmy punktu. Nie wiem, no cały czas próbujemy wyjaśnić ten brak punktów, brak zwycięstw, czy nawet remisów. Cały czas nad tym pracujemy, ciężko trenujemy i no myślę, no musi nadejść taki czas, że zaczniemy punktować i w końcu to zacznie wyglądać. Nie wiem, teraz wkrada się w nas już jakaś nerwowość. Myślę, że cały czas będziemy pracować na treningu, mówimy sobie, próbujemy rozwiązać ten problem. Na razie to nie skutkuje, ale mówię, no musi przyjść taki okres, w którym w końcu się podniesiemy z kolan i będziemy już punktować praktycznie co kolejkę.
Za tydzień szansa w Ostrowie.
No, żadne spotkanie nie będzie łatwe. Pewnie, że to będzie szansa kolejna. Każde spotkanie jest szansą. Na pewno nie będzie to łatwy mecz. W Centra wczoraj niespodziewanie zwyciężyła w Swarzędzu. No ale no, my nie możemy no, już kalkulować, bilansować. Musimy wyjść na boisko, zagrać najlepiej jak potrafimy. Nie wiem, może popracujemy nad skutecznością w tygodniu więcej treningów strzeleckich i no, myślę, że w końcu te punkty w Ostrowie będą jakieś zdobyte.